sto sześć milionów po stronie wydatków to największy jak dotąd budżet powiatu leszczyńskiego. Dochody szacowane są na dziewięćdziesiąt sześć milionów złotych, a brakujące dziesięć milionów pochodzić ma z nadwyżki budżetowej. czterdzieści milionów złotych przeznaczone zostanie na zadania inwestycyjne. Kwoty te nie są ostateczne, trwają rozstrzygnięcia finansowe pochodzące ze zintegrowanych inwestycji terytorialnych. W przypadku przyznania dofinansowania budżet poszerzy się o środki na ścieżki rowerowe z Leszna do Gronówka, z Lasocic do Święciechowy i z Tarnowej Łąki do Kłody. Trzy wnioski zostały złożone w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. W budżecie zabezpieczone zostały środki jedynie na wkłady własne. Zwiększono dofinansowania dla organizacji pozarządowych i klubów sportowych. Wśród przykładowych inwestycji znalazły się w gminie Włoszakowice sygnalizacja w Jezierzycach Kościelnych, chodnik na wylocie w kierunku Brenna, inwestycja drogowa z Bożkowa w kierunku Bucza, w gminie Wyjewo modernizacja drogi do Potrzebowa czy ścieżka rowerowa z Brenna w kierunku Włoszakowic. W gminie Święciechowa prace projektowe na przebudowę ulicy Kosmonautów wzdłuż lotniska z powstaniem ścieżki pieszo-rowerowej. W gminie Lipno to przebudowa ulicy Spółdzielczej, a w gminie Osieczna naprawa drogi Osieczna-Goniębice. Część zobowiązań wynika z umów zawartych w poprzedniej kadencji.